No to tak, braliśmy kredyt hipoteczny z żoną lub z mężem, rozwiedliśmy się, to teraz jeszcze pójdźmy tropem kredyt hipoteczny z rodzicami, bo wyobraź sobie, że czasami tak też ludzie wklepują taki temat w Google.
Mhm. Mhm. No i nie dziwi mnie to, no bo oczywiście młode osoby zaraz po studiach, po wielu latach wynajmowania mieszkań mają ochotę już być na swoim, tak, zakupić swoją nieruchomość, no ale jeszcze ich finanse na to do końca nie pozwalają, więc rodzice, taka ich rola często, no, pomagają jak mogą.
Mhm. Tak.
Mogą nie mieć gotówki, więc no, staram się pomóc tym, żeby przystąpić ze swoimi dziećmi do kredytu. I to jest dość, dość częste. O tyle to jest wygodne dla obu stron. No, rodzice czują się dobrze, bo pomagają. Dzieci mogą kupić dzięki temu nieruchomość. Później nie ma problemu, jak oczywiście dzieci będą miały lepsze prace, lepsze zarobki, żeby wyłączyć rodziców z tego zobowiązania, żeby już na te lata starsze już ich nie wrzucać tego na kark, że mają tam ileś set tysięcy jeszcze do spłaty. I w sytuacjach różnych takich rodzinnych lepiej zawsze dążyć do tego, żeby jednak rodziców, szczególnie jak jest jakieś rodzeństwo, więcej dzieci, no żeby nie było tak, że jedno dziecko z rodzicami wzięło kredyt, a drugie czują się jakieś poszkodowane, więc jak najszybciej jednak rodziców proponuję zawsze odłączać od tego zobowiązania i każdy jakoś tak muszę przyznać, że z młodych no jest tego świadomy, tak, że nikt nie chce tych rodziców swoich tutaj obciążać takim kredytem. Jedyna tutaj wada takiego rozwiązania jest to, że oczywiście rodzice mają, no są starsi od nas, no o ile to każdy różnie, to może być 20 lat, to może być 40 lat i to powoduje to, że ten okres kredytowania w niektórych bankach bardzo się skraca.
Tak.
Tam w tych bankach, w których zawsze ten najstarszy kredytobiorca jest brany pod uwagę, bądź z głównym dochodem.
Jasne.
No a znowu często jest tak, że jednak rodzice zarabiają więcej od nas, szczególnie na początku naszej drogi. I tak ktoś ma lat 50, 55, to nagle się okazuje, że ten kredyt może być maksymalnie na lat 15, a nie 30. I to oczywiście rata rośnie, a spłacać najczęściej jednak już muszą młodzi, bo już tak, aż tak rodzice hojni nie będą.
Rośnie, tak.
I tutaj trzeba to dobrze policzyć. Natomiast są furtki, są banki, które pozwalają w pewien sposób to ominąć i wydłużyć ten okres kredytowania. I tu znowu rola oczywiście eksperta, żeby dopasował taki bank, żeby ten okres kredytowania był na tyle długi, aby rata no, nie obciążała za bardzo młodych przy tym pierwszym swoim mieszkaniu. Więc temat jak najbardziej częsty, nie dziwi to zapytanie. Jak nie ma jeszcze takiej opcji, to rodzice najczęściej nie ma, no, są bardzo skłonni pomagać i chcą przystąpić do kredytu. Natomiast z tą uwagą, taką moją, może trochę bardziej prywatną, ale widzę, że jednak większość osób tak do tego podchodzi. No jednak starać się rodziców odłączać jak najszybciej, jak tylko nasze finanse na to pozwolą i brać swoje zobowiązania tylko na siebie docelowo.
Tak, no bo potem jeszcze przyjdą rodzice i będą chcieli na przykład mieć, żeby było w pokoju na przykład ściany pomalowane na zielono na przykład, a my chcemy na biały kolor i wtedy oni mówią, no ale chwila, przecież kredyt, ja też uczestniczę w kredycie.
<laughs> No tak.